Ale zanim przejdziemy do samego modowania, to jeszcze dzisiaj akurat na Discordzie Gothica Remake wyczaiłem news odno-, odnośnie, odnośnie walki i to, co deweloperzy zmienili akurat w systemie walki w Gothic jeden Remake. Tak, tak żebyśmy oglądali sobie te wideo. Ja tam troszeczkę tylko luknąłem na te filmiki, co tam jest, także nawet porównując, jak system walki wyglądał parę miesięcy wcześniej, a jak wygląda obecnie. Także sprawdzimy, jak to wszystko wygląda i przejrzymy, tam jest chyba za cztery czy pięć filmików takich krótkich, po dwie minuty dosłownie. Bo aż sam jestem cieka-, ciekaw, jak to wygląda. Ja jeszcze pamiętam ten system walki, jaki był w demie z dwa tysiące dziewiętnastego roku i wiadomo, on przypominał grę For Honor, bo tam mieliśmy te, taki trójkącik i wybieraliśmy kierunek ataku, bloku i tym podobnie. Także było stricte no, system walki jak w For Honor. No a teraz to pozmieniali całkiem inaczej i cały czas walczą i walczą nad tym. No premiera ma być, nawet tutaj w sumie wyskakuje, że dostępne w pierwszym tym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego. Czyli teoretycznie gra się ukaże do marca, chyba że przełożą premierę, no nie? Tego akurat nigdy nie wiadomo do ostatniej chwili. Yy, także gra może zarówno wyjść jak w styczniu, lutym, jak i w marcu, chociaż bardziej bym ostawiał chyba ewentualnie luty, gdzieś końcówka, połowa, a najbardziej prawdopodobne marzec, bo im więcej czasu m-, mogą popracować nad grą, to tym lepiej. <clears throat> I co my tutaj mamy? Informacja odnośnie zmian, jakie są od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli dosłownie cztery miesiące. Czy tam trzy. Dobra, przechodzimy do detali. Mają tutaj kilka filmików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, o dziewięć. No to jest sporo tego. I tak, co oni tutaj mają? Build up animation timing, czyli przechodzenie w, przechodzenie między tymi ciosami w ataku bodajże. Dobra, lecimy z pierwszym filmikiem, zobaczmy, co oni tu mają. Tak jakby, yy, ataki są, trwają krócej, są wykonywane szybciej.
I to jest październik dwa tysiące dwudziesty piąty, a tu jest sierpień. No i widać faktycznie tą różnicę dużą, no bo po pierwszym, w pierwszych urywkach te ataki wychodzą znacznie szybciej, a w tym drugim przerywniku z sierpnia, no to one są takie powolne. Chociaż ciężko stwierdzić, że to jest uzależnione, jak postać posługuje się bronią i wraz z rozwojem ona walczy coraz szybciej i szybciej. No tutaj też widzimy, że w sumie te ciosy, które zadaje, wydają się, jakby już postać była coś tam rozwinięta. Tutaj mamy podwójny miecz, który w ogóle trzyma pionowo. Pytanie, czy to jest mistrzowski tryb, czy już walki mieczem, czy jakiś taki pośredni. No ale walka przyspieszyła. Faktycznie stała się bardziej, można powiedzieć, dynamiczna. Z prawej strony z sierpnia ta gra była strasznie mozolna. Powoli te ataki wychodziły. No dobra, czyli tu mamy taką różnicę. Skróci, skrócili czas zadawania ciosów. Okej. I co dalej mamy? Czyli na wyższych poziomach niż gdy nie mamy kompletnie żadnego, żadnego treningu, możemy stosować jakieś y, przerywanie w trakcie wal- walki. Nie wiem, czy to będzie przerywanie ciosów, no zobaczymy. A, okej. Chodzi o przerywanie ciosów, czyli jeżeli wykonujemy cios, to możemy go zatrzymać i nie wykonać. Czyli jednym słowem zmylić przeciwnika. Tak, dokładnie. Jeżeli on się zamachuje na nas, to możemy po prostu przerwać i wykonać natychmiastowo um, unik bądź blok. I to jest w sytuacji, jeżeli mamy postać trochę bardziej rozwiniętą. Po prawej jest z sierpnia, czyli postać nie potrafi czegoś takiego, a z października już, czyli teraz, no ta walka została zmieniona i jest wykonywany ten przerywnik, że możemy zatrzymać swój atak. To jest stare i to jest nowe. Czyli wykonuje atak i nagle go przerywa. No dobra. Rozumiemy, o co tutaj chodzi. Przejdźmy do kolejnego. Eee, uniki mogą być zastosowane wraz z blokowaniem. Czyli jak blokujemy, możemy też wykonać unik. Nie ma tak, że blok nam blokuje wykonanie uniku.
No i tutaj w ogóle ten blok cały czas trzyma go. To nie jest tak, że jeżeli wciskamy blok, to on jest wykonywany na jakąś sekundę. W sumie to Kingdomie przecież też jest tak zastosowane, tylko jest ta różnica, że jeżeli z-, w-, zaczynamy blok w idealnym momencie, to kontratak możemy wykonać. Nie wiem, jak jest w tej grze, czy blokowanie w idealnym momencie będzie jakoś wytrącało naszego przeciwnika, bądź ewentualnie będziemy mogli zastosować kontratak. Tu na razie skupiają się tak i w sierpniu nie mogliśmy wykonywać żadnych uników, jak blokowaliśmy. Czyli no ulepszyli to jednym słowem. No wstępnie jak patrzę na ten e, system walki, wiadomo, że systemy walki są różne i mogą być lepsze, gorsze. Tutaj no, jest ok jak dla mnie. Nie jest tak, że będę marudził, że coś jest nie wiadomo co źle. Jest ok dla mnie. Nauczyć się po prostu tego systemu i dobra, co dalej? Kamera. Czyli blokowanie kamery na wrogu została ulepszona. Zobaczmy, jakie różnice są. Październik tego roku. Tu jest stare. No, jest lepsza widoczność na pewno, czyli jeżeli zablokujemy teraz e, kamerę na przeciwniku, to mamy lepszą widoczność, bo ten build z sierpnia no jednak zasłaniał nam widok. Tutaj mamy bardziej z góry wtedy niż ta, za naszych pleców, co ograniczało mocno naszą widoczność. No może nie mocno, ale jednak powodowało to ograniczenie. Kolejna rzecz. Czyli poprawili ślizganie się postaci w trakcie wykonywania ataków. I teraz te animacje powinny wykonywać, to mamy spowolnione tempo z października, czyli jak widzimy, każde wykonanie kroku nie powoduje, że nagle postać ślizga się po tej powierzchni w sposób nienaturalny, tylko tutaj jest znowu z sierpnia. I jak widać, strasznie to widać tutaj, że w sierp- z sierpnia ten build gry faktycznie powodował, że postać dosłownie jak po lodzie ślizgała się przy każdym y, wykonanym ciosie. I było to bardzo nienaturalne, czyli no znacznie po, ulepszyli to, jakby polepszyli. I to znacznie już lepiej wygląda. Zwłaszcza w tym spowolnionym tempie, no to bardzo rzuca się w oczy.
Jaki następny mamy? Dodano ciosy czy kończące, które są tak, y, uzupełniają combo, w ramach którego wykonujemy ciosy i możemy spowodować, iż wroga całkowicie powalimy. Okej. Nie bardzo rozumiem, na czym to polega, dlaczego postać jest powalona. Tutaj no, ko-, cios kończący powalił. Rozumiem, że to chodzi o ostatnie ciosy kończące. Zobaczmy jeszcze raz. No tak. Ostatni cios kończący, czyli jest takim, powiedzmy, silnym atakiem, który powoduje, iż wróg pod wpływem impetu uderzenia czy tam jego siły upada. Pytanie, czy będziemy to, będzie to za każdym razem, bo jeżeli każdy nasz cios kończący będzie powalał tak przeciwnika, nie wiem do końca, czy jestem aby na pewno do tego tutaj przekonany. Tutaj mam taką drobną uwagę do tego. Specific attacks can... Dobra, jakieś specyficzne ataki mogą wytrącić wrog-, y, bohatera bez jego i go powalić na ziemię. Czyli y, dosłownie odwrotna sytuacja, jak my atakowaliśmy na poprzednim filmiku, my mogliśmy powalić wroga, tak tutaj mogą powalić nas. No i nie do, tu też jestem nie do końca tego pewny, o ile taki cieniostwór faktycznie może nas powalić, bo to jest kawał bestii, tak jeżeli każdy cios kończący kombos u N P C-ta, czy właśnie takich e, mobków będzie powodował, że będziemy upadać, no to będzie mega ciężko, powiem wam. Bo jeżeli zostaniemy otoczeni przez takie zębacze i każdy zacznie nas torpedować tym ciosem ogonem, no to będziemy co chwila leżeć na glebie. No, zastanawiam się tutaj, jak do końca, aby to zostanie rozwiązane. Czy to jest jakiś procent szansy, że my zostaniemy, będziemy powalani? Czy za każdym razem? Jak za każdym razem może być ciężko. Dobra, dodano nowe animacje dla walki dwuręczną bronią na mistrzowskim poziomie. No dobra, zobaczmy, co tutaj mamy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy ataki. I to jest mistrzowski. Widzę, że on tutaj... O, i właśnie to z sierpnia. Wcześniej było z października. Czyli jeżeli to jest poziom mistrzowski, to tutaj mamy tylko trzy uderzenia. O ile ja pamiętam, w starym Gothicu naszym, na mistrzowskim poziomie to chyba mieliśmy aż cztery uderzenia. Jeżeli dobrze wypro-, z-, w odpowiednim czasie wykonywaliśmy ataki, to mogliśmy wykonywać chyba cztery ataki. A nawet więcej, bo w sumie jeszcze ataki mieliśmy po bok-, na, boczne ataki lewo, prawo i do przodu, to jeszcze więcej. Mogliśmy dłuższe kombo wyprowadzić. I w mistrzowskim my mieliśmy chyba normalnie cztery do przodu. Raz, dwa, trzy, tak, cztery, normalnie cztery, a tutaj na razie ograniczone jest do trzech. I no i te ataki są różne, bo na początku wykonuję zamachy. Tutaj przykładowo obrót, obrót z takim kończącym atakiem z nadgłowy. To znaczy akurat animacje jak dla mnie wyglądają spoko tutaj. Jeżeli chodzi o ten dwuręczny, ewentualnie by mogli troszeczkę go urozmaicić albo zastanowić się, czy jeszcze ten czwarty atak nie dodać, nie? Ale to już takie może troszeczkę czepianie się. Jak dla mnie jest ok. No różnica pomiędzy październikiem a sierpniem to jest dosłownie sierpień, wrzesień, październik, dwa, dwa, trzy miesiące. No i coś tam poprawili, także, także, także jest ciekawie. No i co tu jeszcze? Czyli większość zmian została już w pełni zaimplementowana. Do tego playable demo, czyli demo, które było pokazywane na P G A w Poznaniu. Jeszcze zastanawiają się nad tym, które ataki będą możliwe do zablokowania, a które już nie. Czyli będzie trzeba się ratować chyba bardziej tutaj unikiem. Czyli jeszcze walczą nad, nad ulepszeniem A I w walce. I nie możemy się doczekać waszych myśli oraz opinii na temat obecnego designu systemu walki. Ciągle y, pracujemy nad y, dalszym ulepszeniem.
No okej. Dobra. No i jak patrzę na ten system walki i te filmiki, tutaj, które yy, widzieliśmy, no to powiem, że jest ciekawie. Jest ciekawie. Ja osobiście czekam na tego Gothica remake i z chęcią z nie, w niego zagram i, i, i go sprawdzę, no. Bo taka prawda, oglądać trailery możemy i wszystko, ale póki samemu się nie zagra, no to ciężko jest e, tak stwierdzić do końca.